Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. No i zaczynamy od składu z Ligue 1, który Junior wytworzył specjalnie w celu pogrania w trybie menadżerskie arcydzieło, no bo pora się była najwyższa zabrać za zadania o Benedetto. No i tutaj trafiliśmy na rywala, który najwyraźniej robi zadania o piłkarza z Serie A. No i jak poszło? Otóż pauza na samym początku, czyżby szybkie zmiany? O, to nie zmiany, tylko rage quit. Jeszcze przed pierwszym gwizdkiem, a więc tak wystraszył go Junior, że nawet nie podjął walki. No a oto kolejny przeciwnik, no i tutaj troszkę mocniejszy skład z El Sharawim. No, zobaczmy, jak pójdzie. No to już trzecia minuta Weah. No i mamy 1-0. Ta karta jest chora. No a to już 10. minuta, rzut rożny. No i co? Rywal tutaj nie wyszedł po pierwszej bramce, mimo że większość przeciwników, no poza Polakami oczywiście tak robiła. No i skończyło się drugim golem, tym razem jego autorem Mbappe. No a to już 15. minuta. No i Weah ładnie podryblował, po czym huknął. No i mamy 3-0. A w 17, w 18 już w zasadzie minucie przeprowadza Junior kolejną akcję. No i znowu w głównej roli Weah, który zdobywa hat-tricka. No i rywal kolejkuje pauzę, można powiedzieć, wreszcie. Dopiero po czwartej bramce najwyraźniej stracił zapał do dalszej gry. No, niecałe 20 minut zajęło Juniorowi wybicie mu dalszego grania z głowy. No i rage quit, a po jakichś tam 2,5, niecałych 3 godzinach grania, jak widzicie, piłkarz ligowy Ligue 1 2 ukończony. Trzeba było wygrać 15 spotkań, oczywiście w trybie menadżerskie arcydzieło, za co dostaniemy rzadkiego piłkarza 75+. Do tego trzeba było huknąć aż 30 goli piłkarzami z Ligę. Oczywiście graliśmy składem pełnym z Ligę, więc nie stanowiło to większego problemu. Nagroda taka sama, zresztą tam za pozostałe segmenty również. 20 asyst piłkarzami z Ligę. No tu nie ma czego tłumaczyć, to się niejako robiło samo.
No i pora na nieco trudniejsze wyzwanie. Trzeba było w czterech różnych meczach zdobyć gola uderzeniem z przed pola karnego. No tutaj już trzeba było mieć odrobinę szczęścia, ale udało się. No i na koniec trzeba było finesikiem zdobyć gola w sześciu różnych spotkaniach, też bez większych problemów. No, finesy są akurat dosyć skuteczne. No i koniec końców odbieramy nagrodę główną. Piłkarz ligowy Benedetto. Karta wygląda całkiem fajnie. O, nie będzie walkoutu. Przetestujemy sobie go przy jakiejś najbliższej okazji. No a tutaj pokażemy Wam pierwszą z tych paczek z piłkarzem 75+. No bo jak zaraz zobaczycie, nie ma co prawda walkoutu, ale są ekrany i to jest Inform. Ojej, nawet nie wiem, któż to taki może być. McLaren. No, 79, ale zawsze karta Team of the Week, która prędzej czy później przyda nam się do przepalenia w jakimś tam SBC. A to druga paczka, no i zobaczcie, co się wydarzyło tym razem. No nie ma walkoutu, ale znowu są ekrany i znowu jest Inform. Czechy, CPS, Hoffenheim, no więc Kadeřábek, a karta kolejna Team of the Week, przydatna w SBC. No i to były dwa nasze najlepsze trafy z tych kart rzadkich piłkarzy 75+. Reszty nie pokazujemy, bo szkoda czasu. No a tutaj zabraliśmy się jeszcze za zeszłotygodniowe ważne mecze UEFA, PSG, Barcelona. No wiemy, że mimo ambitnej postawy Dumy Katalonii awansowało PSG dalej w Lidze Mistrzów. No i widzicie, w jaki sposób żeśmy zrobili to wyzwanie. Mała złota paczka rzadkich piłkarzy, a więc nagroda całkiem przyzwoita. Otworzymy wszystko za jednym zamachem na końcu. No i BVB Sevilla. Tu też znamy już drużynę, która awansowała dalej. Była to oczywiście ekipa z Dortmundu. No i tu, jak widzicie, polecieliśmy Bundesligą. No, dostaniemy za to dużą złotą paczkę premium, a więc tak sobie. A za całe ważne mecze UEFA będzie jeszcze złota paczka zawodników premium. No dobra, lecimy z tym openingiem. Na początek duża złota paczka premium. No i co, czy chociaż ekrany jakieś polecą?
No bo walkoutu nie ma, no ekranów też niestety nie, a trafiliśmy Gintera 82. No to złota paczka zawodników premium teraz. No może tutaj będzie troszkę lepiej i no i są chociaż ekrany z Ligi Mistrzów. Francja, PS, Marsylia, a więc to będzie Thauvin 82. No, ekrany oszukane, jak to zwykle w przypadku kart z Ligi Mistrzów. No to mała złota paczka rzadkich piłkarzy, pół paczki za 50 tysięcy. Zobaczmy, czy opłacało się. O, jest walkout, ale to walkout z Ligi Mistrzów, więc też pewnie będzie oszukany. No tak, bo to będzie pan Icardi, tylko 85 ocena, ale nie będziemy narzekać. Mogło być gorzej, zawsze taka karta nam się w klubie do czegoś bardzo przyda prędzej czy później. No a tu z jakichś duplikatów jeszcze zrobiliśmy rozbudowę 82-88. No i co? Walkoutu nie ma, ale są ekrany, więc już najgorzej nie jest. Brazylia, SO, City, no a więc Fernandinho 84. Karta do przepału oczywiście, ale zbieramy, zbieramy, bośmy ostatnio się troszkę z nich wyprztykali. No a tu też zaległe zeszłotygodniowe ważne mecze. Arsenal Tottenham na pierwszy ogień. Wiemy już, kto ten mecz wygrał. Górą oczywiście The Gunners. No a tutaj, jak widzicie, zrobiliśmy wyzwanie w oparciu głównie o graczy Newcastle, no bo trzeba było 5 aż z jednego klubu wrzucić graczy. No i za to złota paczka piłkarzy premium. No to przechodzimy do Milan, Napoli. No i tutaj dzięki asyście tego oto pana Piotra Zielińskiego piłkarze z Neapolu pokonali graczy z Mediolanu. Przepalamy całość. No i paczka piłkarzy Electrum Prime za ten segment. Przenosimy się do Bundesligi. No i robimy Lipsk kontra Eintracht. A jak widzicie, sprawa załatwiona piłkarzami z Bundesligi, jak można było się spodziewać. Nie chciało mi się tu kombinować. Złota paczka zawodników za to. No i na koniec PSV kontra Feyenoord, no a więc liga holenderska. No ale zrobiliśmy to w oparciu głównie o Hiszpanów z La Liga. No do tego jakieś tam jeszcze nawet Polak Rodak się załapał brązowy.
No i całość tutaj ukończona, duża złota paczka za ostatni segment. No a za całe ważne mecze złota paczka piłkarzy Prime jeszcze. No a więc mamy na koniec duży opening. Zaczynamy od dużej złotej paczki. No i co? Czy poleci chociaż jeden nieoszukiwany walkout? No nie z tej paczki, bo tu nawet ekranów nie ma. No trafiliśmy. O, Simona, świetnie. No to może złota paczka zawodników będzie bardziej szczęśliwa. No i co? No i walkoutu nie ma, ekranów też nie ma. A więc na razie słabiutko. Willian Jose. No, mogło być lepiej. No to trzecia paczka, czy będzie do 3 razy sztuka? No zobaczmy. No i jest walkout, ale to znowu walkout UCL, więc pewnie będzie oszukany. Hiszpania, PO, Chelsea. No a więc oszukany, bo to będzie Azpilicueta 84. No nie będę narzekał, bo karty 84 mają jakąś tam wartość, ale mogło być oczywiście lepiej. No to złota paczka zawodników premium jeszcze pozostała. No i co? Czy tu będzie? Jest kolejny walkout, ale znowu UCL. To nie może być Dzeko, a więc no kolejny oszukany. No bo to będzie pan Miralem Pjanic z Barcelony. No, 85 już nieco lepiej niż w przypadku Azpilicuety, ale oczywiście nie o tym marzymy. No i co? Na koniec złota paczka piłkarzy Prime. Czekamy na nieoszukiwany walkout. No ale się nie doczekamy. No są chociaż ekrany, więc kto to będzie? Holandia, SP, Liverpool. O! Po raz pierwszy w FIFA 21 chyba trafiamy Wijnalduma. No 85. Szkoda, że nie w październiku, bo wtedy ta karta bardzo, ale to bardzo by nam się przydała. No ale wtedy kosztowała mnóstwo coinsów. Teraz jest już tańsza, więc teraz oczywiście udaje nam się ją trafić. No, tak to bywa. No, a poza tym nic wybitnego. No i tym oto akcentem zakończymy już dzisiejszy odcinek. W środę prawdopodobnie postreamujemy troszkę Fifę. No a ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.